Zadanie drugie, czerwiec 2022. Podana liczba jest równa i pytanie ile? No to już standardowo przepisujemy całą tą liczbę. No i zapisujemy 4 do potęgi zerowej to jest 1, więc tym nie musimy się przejmować. 2 do potęgi minus trzeciej podzielone na 2 do potęgi minus pierwszej to jest 2 do potęgi minus 3 i minus minus 1 razy 3 do potęgi minus trzeciej podzielone na 3 do potęgi minus czwartej to jest minus i minus 4. I teraz 4 do potęgi 0 minus minus 1, czyli razy 4 po prostu. Czyli zapiszemy sobie, że to jest 2 do potęgi minus drugiej. Minus i minus da nam plus, minus 3 plus 1 to minus 2. Podobnie tutaj dostaniemy 3 do potęgi pierwszej i razy 4. 2 do potęgi minus drugiej to jest 2 do drugiej to 4, ale ten minus da nam 1 czwartą razy 3 do pierwszej, czyli 3 i razy 4. 4 razy 1 czwarta to 1, więc wynikiem jest trójka.